Powszechny system emerytalny będzie albo oparty o zasadę solidarności, albo nie będzie go wcale. Po reformie Jerzego Buzka wydawałoby się, że nic gorszego już nie można wymyślić. O F E było takim złodziejstwem, że nawet liberał Tusk musiał je zaorać, żeby nam Polska nie zbankrutowała. Co na to premier Morawiecki? Jak się nie da, jak się da. Prywatyzacja emerytur idzie pełną parą, sto pięćdziesiąt miliardów ma być wyprowadzone z publicznych pieniędzy na prywatne konta. Na szczęście ludzie nie dają się już na to dłużej nabierać. Ponad sześćdziesiąt procent Polaków zdecydowało, że zostaje w zusie. I to pomimo cwaniackich pułapek zastawianych przez rząd, polegających na tym, że zapisujemy cię automatycznie, a żeby zostać w zusie, to musisz sam się wypisać. Pomimo tego sześćdziesiąt procent nie dało się nabrać. I moje pytanie dotyczy tego, czy w związku z tą mądrością Polaków rząd już wie, z czego zasypie tą dziurę w planowanych wydatkach wynikłą z tego, że z opłaty, z opłaty przekształceniowej będzie dużo mniej pieniędzy, niż się spodziewaliście.
Dziękuję bardzo. Pani poseł Agnieszka Soin, klub Prawo i Sprawiedliwość.
Aha, jeszcze apel do Polaków: zostańcie w zusie, nie bądźcie frajerami.
Jest pani poseł?
Dziękuję.
Pani poseł.